Dzień dobry kochani, witamy w kolejnym vlogu na naszym kanale. Nie wiem, na ile utrzymam tą kamerę w takiej pozycji, ale po prostu jestem aktualnie cały obolały. Wczoraj byłem na treningu, zrobiłem tak mocny trening. Tutaj czuję cały biceps, całe barki i jeszcze muszę wam powiedzieć, że jestem z siebie naprawdę dumny, ponieważ zacząłem biegać. W sensie biegałem już wcześniej tak naprawdę, codziennie, co 2 dni robiłem po 3 km na bieżni normalnie, na siłowni przed każdym treningiem, ale wczoraj się skusiłem i zrobiłem, zgadnijcie ile kilometrów? 5. Tak, zrobiłem 5 km i ostatnie 5 km biegałem na maratonie w Atenach w gimnazjum, czyli to było lat temu. Nie chce mi się liczyć, aż tak szybko chyba nie umiem, ale bardzo, bardzo dawno. I jakby no jestem z siebie dumny, bo przebiegłem taki dystans i jakby mógłbym oczywiście więcej, bo nie byłoby z tym żadnego problemu, ale jednak stwierdziłem, że przystopuję, bo być może by mi serce wysiadło, wolałbym nie, wolałbym jeszcze z wami chwilkę porozmawiać. Także dzisiaj też jest kolejny dzień i idę biegać i prawdopodobnie ten rekord 5 km pobiję. I już powoli szukam sobie jakichś takich mniejszych maratonów po Warszawie, żeby móc się sprawdzić właśnie w maratonach. Przepraszam, ale muszę usiąść, bo nie dam rady, po prostu tak mnie wszystko boli. Ja powoli, powoli szykuję się na kawalerski, który będzie za tydzień. I szczerze mówiąc nie mogę się doczekać, bo to będzie kawalerski wyjazd z braćmi Ani. Ja braci Ani uwielbiam z tego, jak już pewnie wiecie, lub z tego, jak widzicie na Instagramie, bo tutaj też często ostatnio z nimi spędzam czas, szczególnie z jednym, tym, który jest w Polsce. I już w przyszłym tygodniu jedziemy razem na wspólny wyjazd. Nie mogę wam powiedzieć gdzie, bo brat Ani, który właśnie bierze ślub w lipcu, nie wie, gdzie leci i to jest bardzo, bardzo fajne. Mamy w ogóle taki plan, żeby powiedzieć mu już na lotnisku, gdzie leci i mam nadzieję, że to wypali, bo wiecie, jadąc na lotnisko i nie wiesz jeszcze gdzie lecisz, tylko po prostu masz rano informację, pakuj się i bierz tylko ciepłe rzeczy, no bo jedziemy do ciepłego kraju, tyle mogę zdradzić. I wiecie, ta sama świadomość, że jedziemy na lotnisko i on nie wie, gdzie leci i stoi przed tym gate'em i mówi mu lecisz tu, tu i tu, no to jakby ja jestem sam tym podekscytowany i bardzo chciałbym, żeby mój kawalerski też tak wyglądał. Tak.
Wiesz, że musisz zakazać mojemu bratu oglądania tego filmu, bo i tak dużo zdradziłeś planu.
Ale on i tak nie wie nic.
No ale powiedziałeś, że gdzieś lecicie, a on może myśleć, że zostajecie w Berlinie.
Ale ja już tam się zorientowałem i właśnie napisałem wcześniej do chłopaków, czy on wie, że gdzieś lecimy i on wie.
Okej, wie.
On jest tego świadomy. No on nie jest głupi przecież, no come on. Ty też byłaś na Panieńskim i też gdzieś byłyście, no to wiadomo, że...
No tak, ale Oliwia wiedziała wszystko, nie? Gdzie lecimy.
Okej, a no to nie, no to...
No, ale tak, ja bym prowizorycznie i to w sensie dla bezpieczeństwa i tak powiedziała, ej stary, tutaj po prostu
Ale on i tak chyba tych vlogów nie ogląda przecież.
oglądają. Bardziej Oliwia ogląda, ale on słucha gdzieś tam na przykład z kuchni, co my gadamy, także...
Tak? Okej. Oliwia, nie możesz oglądać tego vloga. Kolejna paczka w domu i zaraz tych ciuchów nie będzie gdzie trzymać, serio.
A wiesz dlaczego?
Potrzebujemy nowej szafy.
I będzie niedługo i w ogóle będziecie mieli fajny proces urządzania naszego dodatkowego pokoju. Już niedługo będą tam duże zmiany i będę sama projektować jakby meble na wymiar, więc jestem ciekawa, jak to wyjdzie. Zrobimy sobie wiski i tak dalej, później będzie proces tworzenia tego wszystkiego, więc na pewno będziecie z nami. A jak już o paczkach mowa, to ostatnio przyszła do nas gra. Jest to gra Our Story. Jest to gra karciana, która polega na odpowiadaniu pytań. I chodźcie, pokażemy Wam ją dokładniej.
Moi drodzy, jest to gra Our Story, która polega w sumie na formie Q&A, czyli to, co my i wy lubicie najbardziej, chyba każdy z tą formą jest zaznajomiony i dlatego właśnie zaraz podpowiadamy sobie na kilka pytań. Myślę, że zaraz tutaj z Anią trochę lepiej się poznamy.
I w środku mamy aż 94 karty z pytaniami, co jest mega fajne, bo w takich grach często tych pytań jest za mało. Ja przeglądałam sobie niektóre pytania, ale nie znam ich wszystkich.
Ale fun fact jest w ogóle taki, że poznając Anię, to jakby ona nauczyła mnie grać właśnie w takie planszówki, w gry karciane, z tego względu, że zawsze jak się spotykamy u Ani, bo jak wiemy, Ania ma dużą rodzinę, to zawsze właśnie wieczorami gramy sobie w różnego rodzaju gry i to jest bardzo fajne i też kreatywne. Nie wiem, czy wiecie, ale Ania naprawdę umie tasować karty i jest w tym dobra. Pokażesz jakieś inne sztuczki?
Czekaj, nie wiem, bardzo dawno tego nie robiłam. Dobra, to nie wyszło, okej? Grę rozpoczynamy w ten sposób, że każdy uczestnik, gdyby nas było więcej, oczywiście każdy z uczestników dostałby kartę z zamianą pytania. Fajna jest to opcja, bo jeżeli jesteście w grupie znajomych i trafi Wam się jedno pytanie, na które nie chcecie odpowiedzieć, to właśnie używacie sobie tej karty i mamy kartę rozpoczynającą grę. Ty ją masz, tak?
Tak.
I z tego względu, że Michael dostał kartę rozpoczynającą, także proszę, czyń honory i zaczynaj tą grę.
Wymień dwie rzeczy, które wiesz o każdym z partnerów gry. Dobra, jesteś moim jedynym partnerem w tej grze, także co wiem o tobie? Jesteś bardzo rodzinna, to na pewno. Kochasz swoją rodzinkę i oddałabyś za nich wszystko. Jesteś bardzo ambitna i pracowita i też uparta w dążeniu do celu.
Wymień dwie rzeczy, które wiesz o każdym z partnerów gry. Uwielbiasz motoryzację i znasz się chyba na każdym samochodzie, który napotkamy na ulicy i po prostu coś Ci się spodoba, ja się pytam, co to przejechało, a Ty mi powiesz dokładną markę, model i wszystko. Następną rzeczą, że dążysz do takiego swojego celu, że na przykład jak sobie postawisz, jeżeli sobie powiesz, że okej, biorę się za siebie i idę na siłownię, będę biegał i robił wszystko, to nawet jak jest godzina późna, ja jestem już mega zmęczona i ja bym nigdy w życiu już nie wyszła z domu, to powiesz, że okej, nie zrobiłem treningu, to i tak ubierasz się i wychodzisz. Ja bym tak nie potrafiła i to jest tobie fajne. Po takiej mini rundce z kartą rozpoczynającą możemy już losować nasze pytania z puli. Kto zaczyna?
Ja. Dokończ zdanie. Gdybym spotkał cię na ulicy, pomyślałbym o tobie, że spadłaś z nieba.
<laughs> Dobrze, next. Moim zdaniem częściej zdarza mi się spóźniać na imprezy, czy raczej przychodzić punktualnie lub przed czasem?
To przychodzisz punktualnie.
Tak, albo nawet przed czasem. Nienawidzę się spóźniać, a ty jesteś prowodyrem tego, że często się spóźniam. Jak się spóźniam, to jest zawsze twoja wina.
Gdybyś mógł całkowicie zmienić swoje życie, to jak miałoby wyglądać? To jest dobre pytanie, moi drodzy, bo w sumie miałbym takie wymarzone dwa życia. To raz na pewno chciałem zostać sportowcem, tak? Gdzie mi się nie udało, na przykład w siatkówkę. A dwa, to jestem niespełnionym piosenkarzem. Tak.
Oj, tak.
<laughs>
<laughs> Co było twoją pierwszą miłością? Opowiedz o tej osobie. I tutaj używamy karty zamiana pytania.
Nie wiem.
<laughs> Dziękuję.
No nie, szkoda.
Przypomnij sobie twój najdziwniejszy sen i opowiedz o nim. Boże, ten sen był wczoraj!
I
Pokłóciliśmy się prawie przez niego.
5:50 i tak zacząłem dzień, że budzę Anię, ponieważ zaczęła krzyczeć i dostałem po prostu opieprz. I to dostałem opieprz, że ją obudziłem. Kontynuuj, co to było. I wstałem, wyszedłem z psem na spacer, potem już nie spałem, bo czułem się dziwnie. Dostałem opieprz przez sen, bo cię obudziłem. Ale ty krzyczałaś w nocy, rozumiesz? Ty krzyczałaś.
Śniło mi się, że urodziłam dziecko i był to cały przebieg narodzin. Normalnie byłam w szpitalu, dostałam nawet taką maseczkę, po której zasnęłam i normalnie jakby w śnie zasnęłam i nie pamiętam przebiegu rodzenia, ale później czułam już, jakby ktoś mnie wybudzał i w momencie, kiedy już byłam po urodzeniu tego dziecka i pani pielęgniarka podawała mi je, żebym pierwszy raz się z nimi przywitała, to on mnie obudził. Cały sen czekałam na to, żeby zobaczyć moje dziecko, a w momencie, kiedy je dostałam, Michael mnie obudził i przez to byłam niezadowolona.
No bo... Afera. Next. Ej, fajne są te pytania.
Fajnie się gra w ogóle w to, nie?
Mhm. Co ostatnio cię zdenerwowało? Jak przegrałem w FIFA i spadłem z trzeciej ligi do czwartej.
Jak widzicie, te pytania są na tyle interesujące, że ja teraz mogłabym grać i grać i grać.
Ale ja się w to wkręciłem i zaraz wyłączymy kamerę, chyba dokończymy.
<laughs> Rundkę.
Tak.
Jeżeli będziecie chcieli taką drugą turę gierki przed kamerą, to dajcie znać, bo wydaje mi się, że to jest fajna platforma w ogóle Q&A, że nie wy zadajecie pytania, ale te pytania już są i naprawdę są różnorodne.
Tak.
Jeżeli wy byście chcieli zagrać właśnie w taką gierkę, czy ze swoim partnerem, czy w gronie swoich znajomych, to właśnie opcja zarówno fajna dla par, jak i po prostu jak się spotykacie w większym gronie, to gierkę możecie znaleźć na stronie Calm Stories lub na stronie Empiku. A dodatkowo, jeżeli grę zamówicie na Calm Stories, to macie od nas kod rabatowy, a mianowicie Majkel i Aneczka da Wam 10% rabatu. No my naprawdę się mega w to wkręciliśmy i wydaje mi się, że to będzie teraz jedna z moich ulubionych gier karcianych, także Wam szczerze polecam, bo naprawdę możecie się dowiedzieć o sobie dużo, dużo fajnych rzeczy.
A kiedy ty sam w domu zostaniesz? Co? <laughs> Będzie taki moment, nadejdzie, czy nie?
No właśnie, coś mi się wydaje, że jeszcze trochę. Znaczy może inaczej, zostanie sam w domu, ale spadłeś w tym momencie. Zostanie sam w domu, ale na jakieś, nie wiem, 15 minut na przykład zdążymy pójść do sklepu, na szybko, zrobić szybkie zakupy i wracamy i jest ok. Natomiast na jakąś godzinę, dwie, no to jeszcze jakby nie ma takiej opcji. Czy jest progres? Tak jak wcześniej mówiliśmy, delikatny, ale to nie jest to, czego byśmy oczekiwali po tak długim czasie, no nie? No. I tak zaraz do behawiorystki jedziemy, zobaczymy, co nowego powie. Oczarował mnie twój blask, oaje, o rana. Twoje oczy muskał wiatr, twoje włosy muskał wiatr, oaje, o nana. Siad. Super. Dobry piesek. Daj łapę. Super. I dawaj drugą łapę. No dawaj drugą. No, ty się ślizgasz. To nie potrafisz. Leżeć. Super. I obrót. Super. Proszę. Czekaj. I będzie czekał do tego momentu, aż mu nie powiem, że może to zjeść. I patrzcie, się patrzy na to. Luz. Super. Dobry piesek. Ty jesteś bardzo mądry piesek, tylko z tym lękiem coś jest nie tak. Trzeba to naprawić, mordo. Okej? I moi drodzy, muszę dać wam update z mojego kolejnego biegania, ponieważ wczoraj znowu przebiegłem 5 km. Rekordu swojego nie pobiłem, byłem wolniejszy o kilkanaście sekund. Natomiast dzisiaj wiem, że dzisiaj na pewno nie pójdę biegać z tego względu, że mam takie zakwasy na łydkach i tutaj w okolicach kostek, że stwierdziłem, że może mi się coś stać, jakbym <laughs> dzisiaj jeszcze raz poszedł biegać. I zostaję w domu, dzisiaj nie robię żadnego treningu, ale po raz kolejny jestem z siebie dumny i tak jak mówiłem wcześniej, bieganie strasznie, ale to strasznie oczyszcza głowę i trzeba to praktykować, po prostu trzeba to praktykować. A kto tu jeździł na sporcie, Kolbi? Mama czy tata wczoraj? A może ja jeździłem wczoraj? Dobra. Zmieniamy sobie na eko, żeby być oszczędnym, moi drodzy. I jedziemy. Ty się tam niebezpiecznie patrzysz w tą stronę po raz kolejny i chyba mamy tego przyczynę. Dlatego zaraz to chowam do bagażnika i nie będziesz tego widział. No właśnie, on szale... Nie! Nie wolno. A w ogóle nie wiem, czy wam się chwaliłem, ale moi rodzice przyjeżdżają do Polski na wakacje i jestem z tego powodu tak szczęśliwy. Mieliśmy gdzieś jechać do Grecji, czy w jakieś inne rejony, jeszcze mama myślała o Chorwacji, ale jednak stwierdzili, że chcą przyjechać do Polski Pobyć tutaj trochę z rodzinką, będą trochę w Warszawie i pewnie zabiorę ich gdzieś do hotelu albo na jakieś domki. Jeszcze kminie ewentualnie, w który rejon Polski się wybrać. Jak macie jakieś polecajki odnośnie hoteli właśnie takich rodzinnych, z rodziną, z rodzicami, to jak najbardziej tutaj możecie mi dawać polecajki, no bo nie mogę się doczekać i na pewno będą z tego vlogi. Wiem, że moi rodzice jakby nie są zbytnio za tym, żeby nagrywać, szczególnie moja mama, ale na pewno ich przekonam. A na pewno moją mamę. To jest pewne. A, żeby nie spadł mi aparat. I właśnie moja mama nagrała się o wakacjach i zobaczcie, <laughs> jak telepatycznie po prostu można być jedną myślą ze swoją mamą. Patrzcie, co mi się nagrała, jakby to jest do niej niepodobne, ale słuchajcie.
A jak przyjadę, to będziemy vloga nagrywać. Po knajpach, kurde, nie wiem, po sklepach.
Także widzicie, tutaj mam potwierdzenie, że takowe vlogi z rodzicami będą i bardzo się z tego powodu cieszę. Dobra młody, wyskakujemy i lecimy do Boucherie po dobre mięso na przepyszne burgery, bo dzisiaj Ania będzie kucharzyć. Zmusiłem ją do tego i zrobi nam dobre burgery. W sensie tobie nie, tylko mi. Jestem obok naszej pączkarni przy starym mieszkaniu i patrzcie, jakie tutaj są w ogóle wypieki. Są przepyszne i właśnie zrobię mały prezent Ani i coś jej wezmę, ale jeszcze nie wiem co, bo to wszystko wygląda po prostu spektakularnie. Uwielbiam to miejsce. To jest w ogóle pączkarnia z tradycją na ulicy Żelaznej, jak coś. Polecam z całego serca. Tutaj widzę moich dwóch wybranków, czyli pączek z pistacją i z truskawkami i chyba na tym się zatrzymam, <laughs> bo mógłbym tutaj... Jeszcze jest pistacjanka. To nie, to pistacjankę i pączka z truskawką. Mam coś dla siebie.
Co?
Otwórz to.
Pączka?
I coś jeszcze. To, co lubisz najbardziej w lato.
Czyżby jagodziankę?
Tak.
Dobrze, to zjem przy kawce.
Z naszej tam piekarni, wiesz której, z tej przy starym mieszkaniu, tylko jeszcze kawki mi brakowało mi ręki, bo tego szkraba musiałem niańczyć.
Wiem. To w domu wypijemy kawkę i zjemy jagodziankę.
Dzisiaj miłego gotowania.
Pomagasz mi. Powstaną burgery wspólnie.
Ej, tam są te kabanosy, możesz je wyjąć, bo ja bym chciał je teraz wziąć. Wziąłem nam po jednym. O tak. To jest jakby dla mnie, pewnie są inne oczywiście, ale dla nas to jest na razie top 1, jeżeli chodzi o mięsa i jakość tego mięsa po prostu jest tak dobre. Test jagodzianki i pączka.
Czas start, proszę. Wiem, że cię głowa boli, ale może jak zjesz, to będzie ci lepiej. Zaczynaj od jagodzianki. Jagody są świeżutkie, pani powiedziała, nie są mrożone.
Jestem ciekawa, czy tak jest, bo rok temu chyba kupowałam tą jagodziankę i ona nie kosztuje mało, to trzeba zaznaczyć.
No nie kosztuje mało, tak.
A wydawało mi się, że to są jagody podobne. Mnie nie oszukacie, ja się wychowałam z babcią, która mieszkała w lesie i po prostu jeździłyśmy 4 razy w tygodniu do lasu zbierać jagody, poziomki i takie rzeczy, więc jagodę sztuczną wyczuję na odległość.
Teraz na weekend jedziemy do Włocławka, stamtąd też będzie vlog, bo też się będzie trochę działo. I mamy w planach zrobić świeżutkie pierogi z jagodami i właśnie też jagodzianki. Mama Ani cudownie piecze, jest cudowną kucharką i właśnie chcemy z nią coś dobrego zrobić i żebyście wy też mieli fajny przepis. Dobre?
Jeszcze nie zjadłam.
To jedz. Tadam, tadam, tadam. I co? Oszukali nas?
Nie wiem.
<laughs>
Nie, chyba to są świeże jagody i jest ich naprawdę tak dużo.
Świeże, ale właśnie patrz, jak jest ich dużo.
Co prawda, ja jagodzianki uwielbiam z lukrem. Moja mama zawsze robi z lukrem, a gdzieś ja zawsze je kupuję w cukierni, zawsze są z kruszonką.
Okej.
Ja nie przepadam za kruszonką i to jest jedyny minus tej jagodzianki, jak dla mnie. Ale ogólnie jest przepyszna.
Okay. Dobra.
I nie wiem, mówiłeś, gdzie kupowałeś, tak?
Mhm.
No, warto raz na jakiś czas sobie pozwolić, a na taką prawdziwą jagodziankę, broń Boże, z marketu, bo z marketu no nie ma w ogóle polotu do prawdziwych jagodzianek. Prze, prze dobra.
Let me give us half an hour, more or less, and we are back.
Okej, perfect.
We are going back to you.
Czy ty właśnie rozmawiałeś z Włochami odnośnie mojej torebki?
Tak, rozmawiałem i za pół godziny mają dać znać na WhatsAppie, czy faktycznie ta torebka jest, jakie mają kolory. I jeśli tak, to polecimy po nią, tylko ty kupujesz hotele, kupujesz loty, no i kupujesz torebkę, a ja ci tylko towarzyszę.
Super deal, <laughs> naprawdę. <laughs> Idealny.
No, ale tak na serio to jeszcze zobaczymy, jak to się wszystko potoczy, ale wstępnie pani mówiła, że ma twoją torebkę.
Fajnie by było. Niestety w torebkę, którą chcę, nie znajdę jej w Polsce. Po prostu nie ma tego butiku w Polsce.
Tak.
No więc jeżeli się uda, to zrobimy sobie szybkie wakacje.
Ale jestem pod wielkim wrażeniem, jak pani fajnie po angielsku rozmawiała, bo Włosi zazwyczaj nie potrafią po tym angielsku rozmawiać.
Mówiła tak troszeczkę jak w gimnazjum, nie?
Mówię?
Ale dało się zrozumieć wszystko.
Ale tak, ale potem już tam przy końcówce już jej lepiej szło. I bardziej ją rozumiałem. No i co, czekamy na informacje.
I mam nadzieję, że na dzisiaj będziesz wszystko wiedzieć i wtedy będziemy mogli planować, co dalej. I moi drodzy, jeszcze chcę poruszyć jeden temat, który Was zaciekawił i widziałem, że tam jedna osoba zapytała się mnie w komentarzach odnośnie mojego stanu zdrowia i bardzo fajnie, cieszę się, że tak jakby obserwujecie i martwicie się jednocześnie. To mi się bardzo podoba i naprawdę jakby jestem za to wdzięczny Wam. A mianowicie chodzi o ten komentarz tutaj. Przeczytajcie sobie. Tak. I chodziło o to po prostu, że w nocy, to było kilka dni temu, nagle obudziłem się około 3 w nocy i zacząłem się po prostu dusić. Jakby łapałem powietrze z pozycji leżącej, wstawałem do pozycji stojącej, łapałem powietrze, potem chwilowo kładłem się spać i jak zamykałem oczy, to znowu jakby zapierało mi dech w piersiach, jakby nie mogłem oddychać. W pewnym momencie miałem jakby lekki atak paniki, coś w tym stylu i naprawdę byłem tym przerażony. Byłem u lekarza, zrobiłem sobie badania, wszystko było ok. Byłem na echo serca, na badaniu echo serca i też okazało się, że wszystko jest ok. Także jakby mam nadzieję, że to była tylko jednorazowa akcja. Tam kilka osób też napisało mi pod tym komentarzem, że mam suplementować jakieś witaminy i też się tego posłucham i też ktoś mi zaproponował ashwagandę w ogóle, żebym się jakby wyciszył i uspokoił. I też ktoś zapytał właśnie o stresowy tryb życia. Jakby na ten moment nie mam żadnego stresu i nie mam stresowego trybu życia. Na pewno byłoby to po mnie widać, bo nie potrafię udawać. I właśnie zastanawiam się, co to mogło być. Także będę siebie oczywiście obserwował. Jeśli to tutaj nie przyniesie jakichś skutków te badania i ewentualnie te kolejne, wiecie, jakie jakby suplementowanie się dodatkowymi rzeczami, no to będzie trzeba szukać dalej. Ale mam nadzieję, że był to jednorazowy wybryk i tego już więcej nie będzie. Także kochani, dziękuję za tego vloga, mam nadzieję, że się podobało i widzimy się w kolejnym vlogu już w ten weekend na pewno. Także dziękuję Wam jeszcze raz i widzimy się niebawem. Ciao!